Garbarnia Kraków wygrywa 3-1 nad Wisłoką Dębica. Trenerze, no, znakomity początek sezonu w waszym wykonaniu. Skąd taka tutaj siła? Bo na początku zastanawialiśmy się, czy w ogóle wystartujecie, a tutaj awans do pierwszej rundy Pucharu Polski. 7 strzelonych bramek, jedna tylko stracona. W czym tkwi recepta na sukces Garbarni na początku tych rozgrywek?
Myślę, że w zawodnikach. Oni indywidualnie są tak dobrani osobowościowo, że tworzą świetny kolektyw. Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że jeszcze dużo pracy przed nami w kwestiach takich organizacji gry, w wielu fazach gry, natomiast już w tym aspekcie mentalnym uważam, że jesteśmy na dobrym poziomie i dobry kierunek obraliśmy. Mam wrażenie, że to jest właśnie recepta tego naszego dobrego początku.
Wróćmy do dzisiejszego spotkania. W pierwszej połowie w zasadzie przez 40 minut no, Wisłoka nie istniała, tak zdominowaliście ten mecz. Czy takie było założenie, czy trochę was zaskoczyła Wisłoka swoją grą?
Nie zaskoczyła nas, bo mieliśmy ją zanalizowaną po pierwszej kolejce, gdzie grali w Skawinie z Wiślanami Jaśkowice i widzieliśmy, co to jest za zespół, jaką ma organizację, na co ich stać, ma fajnych indywidualnie zawodników. Mieliśmy swój plan na mecz, który uważam nieźle realizowaliśmy w pierwszej połowie do tego właśnie momentu końcówki, gdzie trochę Wisłoka przejęła inicjatywę, trochę się chaosu wdarło. I też początek drugiej połowy nie był optymalny w naszym wykonaniu, ale myślę, że trzeba usprawiedliwić trochę zawodników naszym środowym meczem z Sandecją, który też nas dużo kosztował, więc to zmęczenie fizyczne było widoczne u nas. Cieszę się, że się podnieśliśmy, że znowu przejęliśmy kontrolę i wyprowadziliśmy te ciosy decydujące.
Bramka z rzutu wolnego też na pewno dużo, dużo ułatwiła, taki ładny strzał i później tak naprawdę już kontrolowaliście raczej przebieg gry.
No to już słowa uznania i gratulacje dla Michala Kleca, bo to jest jego znak firmowy i cieszę się, że w tak trudnym momencie on ten ciężar wziął na siebie, zrobił, co miał zrobić i myślę, że trochę spokoju nam wprowadził. A potem oczywiście Wisłoka próbowała swoich szans, gdzieś tam przebywała w naszym polu karnym, czy to dośrodkowania, czy gdzieś jakieś piłki, próba piłek prostopadłych uderzeń, ale uważam, że kontrolowaliśmy ten przebieg w końcówce z defensywy, a w ofensywie czekaliśmy na to, żeby wyprowadzić tą trzecią bramkę. Mieliśmy wcześniej swoją szansę, sam na sam nie udało się i w końcówce Felix zrobił to, co miał zrobić.
Jakie cele Garbarni na ten sezon?
Nie chcę mówić o celach długoterminowych, po prostu my się skupiamy na każdym kolejnym meczu. Może to jest taka błahostka, jeżeli tak mówię, ale dla nas to jest najistotniejsze, żeby być przygotowanym pod kątem analizy do przeciwnika, pod kątem dyspozycji do każdego kolejnego spotkania.
Dziękuję trenerze, powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.